I'm ready.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z przygód Silent Hill dwa Remake. Tak naprawdę, słuchajcie, na chwilę obecną z kluczowych przedmiotów mamy złoty uchwyt w kształcie jabłka. Za cholerę, nie wiem, gdzie go wykorzystać. Tu wydaje się, że na parterze mamy wszystko sprawdzone. Ja myślę, że jako pierwszą rzecz, którą zrobimy, cofniemy się na to pierwsze piętro, na drugą kondygnację i jeszcze raz przejdziemy wszystko spokojnie tam przez dwieście siedem, bo to chyba tam powinno być. Powinniśmy czegoś tam szukać tak naprawdę. Tam coś mi umknęło, czy czasem to nie był pokój dwieście osiem, nie umknął mi. Dobra, wychodzimy z recepcji. Kierujemy się na podwórze, skoro tutaj skrót już sobie otworzyliśmy, to też tak zrobimy, przejdziemy tymi schodami na górę. Mam takie wrażenie, że tej mgły jest tu teraz coraz więcej. Cześć. A to chyba dobra ścieżka, skoro tu mamy ich nieogarniętych. Będzie żygał? Ale ładnie weszło, bez straty tym razem. Chyba będzie już leżał tutaj, słuchajcie, czy ja tu wszystko zrobiłem. Tu jest, kurde, ten creepy został. Dobra, ale creepy wisi, zlagował się. Tutaj mnie nie było. O, dokładnie, słuchajcie, pominąłem to w eksploracji pomieszczenia. Nawet jest notatka, pewnie myślisz, że jestem okrutny, ale to więzienie to twoje dzieło, to twój własny wybór. Widziałem, jak je budujesz ciągle i ciągle i ciągle. Tym razem wcale nie będzie inaczej, a ja tu będę, będę obserwował. No to zagadka z uchwytem jabłkowym się rozwiązała tutaj. Cholera. Co tu? Chodzimy tam.
Kurwa, zamknęło się. Człowiek prawy widzi dachy, co noc przebijają. Po lewej zaś ślady do domu prowadzące, co właściciele, właściciela nie mają. Czy odnalazł on wreszcie swój dom w ciemnym lesie, czy rzekę kłamstw, co prawych do piekła niesie? Jedenaście. Wiecie co, przejrzę, wtedy zastanowimy się nad tą zagadką, o ile... Mhm, czyli zagadka. Człowiek prawy widzi dachy, co noc przebijają. Po lewej zaś ślady do domu prowadzące, co właściciela nie mają. Dom siedem. Rzeka jedenaście. W lewo siedem. siedem w lewo, jedenaście w prawo. Może to wystarczy, ale wydaje mi się, że trzy kombinacje. No one się też tak podświetlają, zobaczcie, delikatnie bardziej. trzynaście. trzynaście w prawo. A jak działają sejfy? I teraz siedem od zera czy w tą? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
Teraz, żebym się nie zgubił. trzynaście i jedenaście. Nie umiem sejfu obsługiwać. Jeszcze raz. A może w ogóle na odwrót. Najpierw, gdzie jest ten domek? siedem. Najpierw siedem. Nie, najpierw nie jest siedem. Najpierw jest trzynaście. Ślady jeszcze. Czekajcie, czy my mamy wszystko? Nie umiem sejfów obsługiwać. Tak naprawdę nie wiem, czy te sejfy się robi od tego punktu, co zakończyliśmy. To są dachy. trzynaście jest pierwsze. To są ślady jedenaście i dom siedem. trzynaście w prawo. jedenaście w lewo. trzynaście w prawo. jedenaście w lewo. I siedem w prawo. No nie gadajcie, słuchajcie. To nie może być takie skomplikowane. Ślady tu są. Ślady. Czyli co? W lewo siedem. trzynaście, siedem, jedenaście. trzynaście, siedem, jedenaście. Kurwa, żebyśmy się sejfu nie nauczyli robić.
No trzynaście. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Kurwa, jestem tempak, słuchajcie, dajcie mi chwilę, rozkminię to. I wiecie co? Chyba wyszły braki w mojej umiejętności obsługi sejfu zwyczajnie. trzynaście, siedem, jedenaście, czyli sprawdzaliśmy taką kombinację, ale po prostu ja nie umiem obsługiwać sejfu, aż wstyd się przyznać. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, kto z was umie obsługiwać sejf. Dobra, mamy monetę. Dobra, ale czy teraz się nam tam przejście otworzyło w tym momencie? Ja już się boję, tu jest tak ciemno. No bo tu nas zablokowało, czyli ścieżka by wskazywała, że dalej idziemy w sejfie. A! Dobra, klucza nie podniosłem. No już myślałem. Kurde, trochę nam zeszło na tej zagadce. Jesteśmy teraz po drugiej stronie. Mam cię? Mm, klucz do schodów na drugiej kondygnacji. No otwórz to, przecież to jest skobel. Wiem, że tu byliśmy generalnie. Też nie wiem, czy mi się coś ze słuchawkami nie stało w tym momencie. Trochę gorszy dźwięk mam. Czekajcie, tak poprawię. Dobra, miałem za słabo włożone w uszy. Bo dzisiaj też testuję douszne słuchaweczki sobie. Lekarstwo, poproszę. Trzy strzykawki i trzy środki lecznicze, czyli całkiem nieźle.
Naboje, to ile ich mamy? dwadzieścia sześć, tak? Bo te w magazynku się nie liczą. dwieście cztery nadal zamknięte. Czy przez dwieście sześć ja bym może nie wlazł tam jakoś? Nie, tędy nie wleziemy. Dobra, być może to będzie później jakoś dostępne. Ale mocarny, ale udało się go zrobić unikami. Tak, i przejdziemy tam. A czemu dwieście dwanaście zostało? Tak jest taki czerwony połysk. Ma jeszcze tam sobie zajrzę pod drogą. No nie wiem, nie wiem czemu jest to dwieście dwanaście tak zaznaczone na mapie. Dobra, mamy otworzone drzwi. Czy to oznacza, że będziemy mogli wejść na trzecie piętro? Nawet gra nam proponuje zapis, to poproszę. O kurde, o kurde, ale chyba się dziś nie wystraszyliśmy jakoś nadzwyczajnie. Pewnie powinienem pójść do góry, ale zejdziemy na dół. Otworzone. Czyli otwiera się nam trzecie piętro. Okej, czyli zaczynamy. Najpierw spróbujemy na prawo, chociaż przypuszczam, że zamknięte.
Tam widzę ciebie. No podejdź tu. Może tak go załatwimy, słuchajcie. Dararara. James, no postaraj się w niego trafić. No! Trafiłem w niego tam. Najbardziej dramatyczna sytuacja, nie? Żebym się bał. Ale trochę ich tutaj było. Trzech to jednak już banda taka. Tędy stąd przyszliśmy. Słyszę was. Amunicja, poproszę. Ja nie wiem, czy ja powinienem tą amunicję trafić, bo to zapewne w tym tytule to są zwykłe mopki. I co by to mi miało dać? trzysta dziewięć.
Wiem, że coś tu jest, wiem, to czuję to. Dobra, idziemy czytać. Aha, teraz w ekwipunek. E, to będzie ta notatka. Wiem, że coś tu jest, wiem, to czuję to. Wszystko wygląda normalnie, ale tak nie jest. To coś jest, jest pod powierzchnią, pulsuje, próbuje wyjść, na pewno próbuje wyjść. A może ja mam wejść? Muszę się dowiedzieć, wyrwać to na powierzchnię, zerwać warstwa po warstwie, żeby je zobaczyć. Wiem, że tam jest. Nie, no idzie się zgubić w tych labiryntach. Tu coś jest. Dobra, leczenie. Dali nam apteczkę, możemy ją wykorzystać. Tylko wiecie, w czym teraz tkwi problem. No otwórz to, James. Hmm, jeszcze nic. Problem jest w tym, że nie sprawdziliśmy od tych schodów tam na wprost, żeby nie było gdzieś przejść, ale wydaje mi się, że nie, słuchajcie, tylko chyba mogło być coś na tym korytarzu, może tam było otwarte w stronę trzysta trzy A. Na zewnątrz? Na zewnątrz chyba są. Widzę cię.
Po kolei. Po kolei, po kolei, moi drodzy, bo tak to się nie da. Tu jest przejście. Następna notatka. Jednak nie, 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 to nie to. Muszę zedrzeć więcej. Bliżej krwi. To wcale nie jest na zewnątrz, to jest we mnie. Ktoś jest we mnie. A czy w tej drugiej notatce on też to dał? Drugą stronę? Nie mogę. Już nie mogę. Zbadaj. A, było coś. Zobaczcie, ja to ominąłem zerwać warstwa po warstwie, żeby zobaczyć. Wiem, że tam jest. Dobra, czyli tu wiemy, że nie. Jedyna droga na tę chwilę jest tutaj przemknąć się. Ja nie wiem, czy po tej plamie krwi powinniśmy iść. Sok w puszce. Na cholerę mi sok w puszce. Nie wiem, czy Jamesowi w tej sytuacji pić się chce. A, okej, możemy to spuścić i cofnąć się po tą monetę na dół. Dokładnie. Bo zaglądaliśmy tutaj, nie wiem, czy pamiętacie, w poprzednim odcinku bodajże. Kurwa. Komuś się pranie zachciało tu robić? Aha, bo teraz jesteśmy na trzecim piętrze. Możemy teraz takie kółko sobie obejść. Dobra. No to też tak zrobimy. Spróbujemy tu w lewo. Bo to jest miejsce, którego nie eksplorowaliśmy. I proszę bardzo, amunicja by nas ominęła. trzydzieści osiem naboi.
Dobra, czyli jestem ukontentowany. Na górze na pewno wszystko mamy zrobione. To są te drzwi od drugiej strony. Czyli czekajcie, sto piętnaście, sto czternaście, sto siedemnaście i sto szesnaście na nas czeka. Tu jest syp i moneta, dziękuję. Z tego, co mi się wydaje, potrzebujemy trzy monety. Mamy dwie. I wtedy uciekniemy z tych przeklętych apartamentów. Tutaj sobie, drodzy Państwo, ten odcinek zakończymy. Ja już po materiale bezpośrednio do naszej kanciapy pójdę zapisać oczywiście, żeby nam tutaj nic nie umknęło, ale muszę wam powiedzieć, ta zagadka z sejfem dobra. Jeszcze brak umiejętności obsługi przeze mnie sejfu. Ja myślałem, że to jest kombinacja, ile przesuwać prawo, lewo, bo mieliśmy to tak naprawdę rozkminione, ale przynajmniej teraz dowiedziałem się, jak sejfy działają. Mam nadzieję, że to odzwierciedla prawdziwe działanie. Dzięki za oglądanie jeszcze raz. Cześć, do zobaczenia.